Bonjour, bonjour, z tej strony Magda i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Art de Vivre, sztuka życia po francusku. Dzisiaj opowiem o francuskim savoir-vivre, czyli o tym, jak zachowywać się, a czego nie wolno robić, jeżeli mieszkacie albo wybieracie się do Francji. Zapraszam. We Francji słowo bonjour to jest klucz tutaj do całego funkcjonowania. Bez tego słowa nie da się w ogóle żyć we Francji i jeżeli go nie użyjemy, to oczywiście zostaniemy zaraz poprawieni i skarceni przez panią w sklepie, przez panią nauczycielkę, przez kogokolwiek, z kim będziecie mieć do czynienia. I to jest słowo, które uczy się małe dzieci. Jedno z czterech słów, które jest bardzo ważne dla małych dzieci, oprócz oczywiście au revoir, pardon i merci, czyli te cztery najważniejsze słowa. I rzeczywiście, jeżeli tych słów dzieci małe nie używają, to rodzice są bardzo tutaj zawstydzeni i nie czują się komfortowo w takich sytuacjach, kiedy spotykamy sąsiadkę, a dziecko nie powie bonjour. I tak samo, jeżeli dostanie nieraz lizaka na przykład i nie powie merci. Więc no, takie sytuacje zdarzają się oczywiście, no bo wiadomo, dzieci są jak dzieci, więc czasami e, <laughs> tych słów nie chcą używać. Natomiast no tutaj jak najbardziej jest to coś, co koniecznie przez dorosłych, na co się daje bardzo wysoki nacisk, no bo no, po prostu jest to taka podstawa francuskiego savoir-vivre. Te słowo bonjour, no to na przykład jak idziemy do sklepu, no to wiadomo, wchodzi się do sklepu, mówimy dzień dobry, więc jakby jest to normalne. Ale we Francji jest to jeszcze na zupełnie innym poziomie, bo jeżeli szukamy jakiegoś produktu w sklepie, na przykład szukamy masła i pójdziemy do pani, która gdzieś tam pracuje właśnie w tym sklepie i powiemy, przepraszam, gdzie jest masło, to nie wystarczy, bo pani nam powie bonjour. I to w taki sposób, że dlaczego ty mi nie powiedziałaś najpierw bonjour, bo tak się zaczyna każdą rozmowę, gdziekolwiek będziemy. I właśnie jeżeli tego słowa nie użyjemy, to tutaj zostaniemy poprawieni i potraktowani jak po prostu osoba, która nie jest dobrze wyedukowana i nie umie powiedzieć nawet bonjour. Więc jest to coś bardzo źle widzianego tutaj. I kiedy oczywiście wychodzimy z takiej na przykład piekarni i powiemy au revoir, to jakby można powiedzieć, jest to normalne, mówimy au revoir, ale natomiast jeżeli chodzimy do tej piekarni, jest to nasza piekarnia, do której chodzimy cały czas, no to samo powiedzenie au revoir nie jest e, również mile widziane, dlatego że jest to raczej tak bardzo sucha odpowiedź, tak? E, a my powinniśmy powiedzieć bonne journée, czyli miłego dnia.
żeby powiedzieć pani po prostu w taki miły sposób, żeby spędziła dzień miło. Natomiast jeżeli nie jesteśmy zadowoleni z czyichś usług, no to możemy powiedzieć au revoir i po prostu wyjść, tak? Więc często jest tak, że właśnie nie mówiąc bonne journée, to traktuje się tak, że, że nie powiedzieliśmy czegoś, w, że nie jesteśmy zadowoleni z jakichś tutaj usług, które nam są robione. Więc to jest po prostu no, takie, o jestem zły, au revoir, zamiast właśnie <laughs> powiedzieć takie bonne journée, czyli że jesteśmy zadowoleni tutaj z ich usług. A więc no, tutaj jest po prostu cały art de vivre francuskie wkoło tych właśnie słówek bonjour i au revoir. O czym jeszcze chciałam powiedzieć, to jeżeli jesteśmy zaproszeni do Francuzów, do domu, to przede wszystkim nie wypada przychodzić przed czasem, ani nawet na czas. Raczej warto przyjść lekko spóźnionym, dlatego że no tak po prostu we Francji jest. Francuzi nie będą gotowi przed czasem i w ogóle dlaczego ktoś ma przyjść przed czasem? Spotykamy się o godzinie dziewiętnastej na kolację, no to proszę przyjść o godzinie dziewiętnastej zero pięć przynajmniej, a raczej tak bliżej dziewiętnastej piętnaście. Jest to takie po prostu tutaj taka niepisana zasada i tak raczej się jej trzeba trzymać. Zostając jeszcze przy tej kolacji, kiedy jesteśmy na kolacji, no to również panują pewne zasady, których należy przestrzegać. Na przykład nie wolno nam samemu serwować sobie wina, nie zaczynamy jeść, dopóki nam tutaj osoba, do której jesteśmy zaproszona, nie powie bon appétit albo no po prostu zapraszam Was, jedzcie teraz. Wcześniej wszyscy siedzą, nikt nie rusza jedzenia, nie ma czegoś takiego raczej, że ktoś tam sobie złapie kawałek kabanosa. Nie. Trzeba raczej siedzieć i poczekać, mimo że jedzenie jest na stole, trzeba poczekać, aż tutaj nasz host nam powie po prostu bon appétit. Jeśli chodzi o takie savoir vivre zakupowe, to przede wszystkim jeżeli jesteśmy na targu albo w jakimś małym sklepie, to nie wolno dotykać owoców ani warzyw. To oczywiście zależy na niektórych straganach, jeżeli widzicie, że nie wiem, dają Wam reklamówki, można sobie samemu wybrać te owoce, no to jest ok, ale w większości miejsc nie można tego robić. Trzeba rzeczywiście poczekać, aż pan czy pani nam nas będzie obsługiwać. Jest to po prostu taki rodzaj, że my również mamy się poczuć obsługiwani, poczuć się tutaj lepiej, jakby wyższego poziomu, mamy tutaj wyższy poziom tej usługi, jeżeli ktoś nam serwuje, tak, tak samo jak w restauracji, więc oni również W większości targów tak jest się obsługiwanym. I podobnie, jeżeli pójdziemy do małego sklepu, zwłaszcza jeżeli jest to właśnie sklep z owocami czy z warzywami, no to również czekamy, aż osoba tam pracująca nas obsłuży. Jedna taka jeszcze bardzo ważna rzecz to jest we Francji mówimy wszystkim na pani i pana. I oczywiście to może się zmienić, jeżeli jesteśmy w pracy, czy gdzieś tam już w, przyjdziemy na, na takie bardziej towarzyskie relacje z kimś, ale wszędzie, w takich, no wiadomo, w urzędach i, no nie wiem, w szkole do pani nauczycielki, mimo że dzieci nie mówią na W, nie mówią na pani, mówią po imieniu do swoich dzieci, do, do nauczycielki. Dzieci mają prawo mówić po imieniu. Nie wiem w sumie, dlaczego tak jest akurat. Może, żeby po prostu to ułatwić. Natomiast przynajmniej tak jest u mojego syna w przedszkolu, nie wiem, jak to później będzie wyglądać. Natomiast wszędzie, w, właśnie we wszystkiego rodzaju urzędach, czy gdziekolwiek jesteśmy, czy w takich relacjach nieraz, nie wiem, sąsiedzkich, czy ktoś nas po prostu spotka na ulicy, do nas zagaduje, to zawsze mówimy na pan i pani. I tutaj ktoś może się bardzo zdenerwować, jeżeli tego nie zrobicie. Jest to coś naprawdę bardzo ważnego tutaj we Francji i raczej trzeba to przestrzegać. Francja to kraj, gdzie styl bycia i relacje społeczne mają duże znaczenie. I nie chodzi tutaj o bycie snobem, bo tak można to odebrać z naszej perspektywy. Raczej chodzi o to, żeby mieć wzajemny szacunek do siebie i taki dystans na początku, jeżeli kogoś nie znamy, no to trzymajmy dystans, mówmy bonjour, mówmy, e, mówmy au revoir, mówmy na pan i pani. E, to są po prostu takie podstawowe zasady, których trzeba się tutaj trzymać. E, tak to wygląda we Francji i po prostu trzeba tego przestrzegać. E, jeżeli interesują Was innego rodzaju e, takie savoir vivre francuskie, to myślę, że można je często zaobserwować w różnych filmach i rzeczywiście one są bardzo przestrzegane, no bo to jest coś, co tutaj jest po prostu we francuskiej kulturze, więc kiedy oglądacie francuskie firmy, filmy, to zwracajcie na to uwagę. Um, możecie również po prostu zapytać się Francuzów, albo ich obserwować, albo się zapytać wprost, jak zachować się w takiej sytuacji, czy dlaczego tak czy tak nie wolno się zachowywać. Oni są bardzo otwarci na to, żeby Wam wytłumaczyć, bo są przyzwyczajeni do tego, że często tłumaczą na przykład swoim dzieciom, bo jest to coś, co naprawdę jest tutaj bardzo ważne.
Także tyle na dzisiaj. Jestem ciekawa Waszych opinii, czy znaliście te savoir-vivre francuskie i jakie są Wasze y, odczucia po tym odcinku. Zapraszam jak co tydzień w kolejną środę na kolejny odcinek. Do usłyszenia.